W telewizji w likwidacji T V P Tuska prezydent Nawrocki jest tylko ogłoszony, ale nie wiedzą, czy jest rzeczywiście wybrany.
Powiedzieć, dlatego że to jest podważane przez polityków y, związanych z y, ogłoszonym prezydentem elektem. No, jak wynika z tego, co pan mówi, również nie wiemy do końca, czy prezydentem elektem rzeczywiście.
A wszystko to ubiera profesor Safjan w pseudoprawniczą paplaninę.
Moim zdaniem nie ma podstawy do tego, żeby przyjmować zaprzysiężenie prezydenta w sytuacji, w której nie ma stwierdzenia ważności wyborów przez ważnie ukonstytuowany organ Sądu Najwyższego.
Jego zdaniem nie ma podstawy do tego, aby przyjmować zaprzysiężenie prezydenta, bo jego zdaniem Izba Kontroli jest źle ukształtowana. Tymczasem kilka miesięcy temu, kiedy wszystko wskazywało na to, że wygra Trzaskowski, napisał, że ukształtowanie tej izby jest bez znaczenia dla zaprzysiężenia prezydenta. Więc jest to zwykła prost prawnicza. Chcę jednak zwrócić uwagę na coś, co jest znacznie ważniejszego, a umyka opinii publicznej, mianowicie kim jest człowiek, który to mówi. A to sędzia T S U E, który zajmował to miejsce piętnaście lat. Wiele lat dłużej niż pozwala na to prawo.
Bo Unia Europejska nie chciała wybrać nikogo za naszych rządów, więc nielegalnie trzymała swojego kolesia.
I on był jednym z twórców i heroldów doktryny o blokowaniu Polsce pieniędzy ze względów czysto rasistowskich, czyli że my rzekomo reprezentujemy gorszą kulturę, więc nie możemy wybierać sędziów w taki sposób jak Niemcy czy Hiszpanie. A teraz, co on właściwie wygłosił w T V P w likwidacji? Że ma w czterech literach demokrację, ma w czterech literach wybory Polaków. To on z podobnymi sobie będzie decydował za was. Prawnik, profesor i niby autorytet wygłosił też tezę, że ma gdzieś prawo. Jego opinia jest wyżej niż konstytucja zatwierdzona w referendum przez Polaków. Czyli on, prawnik, profesor, nawołuje publicznie do łamania prawa. Jak zwykły przestępca. Zresztą przestępca recydywista. Przypomnijmy jego słynny tekst w Gazecie Wyborczej i zacytujmy. Trzeba wyrwać się z pułapki prawniczego formalizmu. Czyli tłumacząc na język praktyczny, trzeba przestać stosować wreszcie prawo. Trzeba to robić tak, jak my uważamy. Zresztą niewiele się w tej sprawie różni od swoich kolegów uchodzących za dyżurne autorytety. Przypomnijmy, profesor Zajadło przyznał, że nie potrafi już prawniczo uzasadnić tego, co Tusk robi i wie, że to prawnie słaby argument, ale po prostu czuje, że tego wymaga przyzwoitość. I zanim profesor Zoll, zacytujmy, wprowadzając praworządność, nowa władza nie może iść drogą ustawodawczą. Koniec cytatu. W sensie nie możemy iść drogą prawną. To wszystko nie tylko pokazuje, że państwu, w tym często ludzi, ludziom wykształconym, młodym prawnikom, przedstawiano fałszywe autorytety, ale również, że ci ludzie intelektualnie i moralnie reprezentują dno.
Poglądy antydemokratyczne nawołują do łamania prawa i zwykłego łajdactwa. To takich dobrała sobie Unia Europejska z Polaków i z przyjemnością, z ich pomocą niszczyła i niszczy ustrój naszego państwa. Nakładała sankcje, blokując należne nam środki. A dziś, dzięki T V P w likwidacji, możecie jeszcze wyraźniej zobaczyć, kim oni naprawdę są.
Nieprzekraczanie litery i przepisu konstytucji, właśnie to prowadzi do tragedii.